Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Tris, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Tris może mieć rację, musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Dam sobie radę.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Tris, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Sawolla coś kombinował.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie. Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak szybki jak prawdziwy wiedźmin, ale dzisiaj na treningu udało mi się go trafić.
Pokonałeś Lamberta?
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i strasznie mnie później zlał.
Kiedyś będziesz dobrym szermierzem.
Wiem, po każdym laniu Lambert mówi mi, że mam potencjał i śmieje się. Posmakuj wiedźmińskiego miecza.
Te schody w dół prowadzą do laboratorium.
Chodźmy.
Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać Wiedźminów?
<laughs> A marudziłeś, że Sawolla zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić. Czyżby na widok jednego wiedźmina i to chyba samego białego wilka obleciał cię strach?
Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę.
Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra.
Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuje nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia. Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za piętnaście minut, a nasi wiedźmini nie będą nam przeszkadzać.
Jesteśmy odcięci! Musimy coś zrobić!
Bariera magiczna wygląda na solidną. Potrzebujemy pomocy Triss.
Okradają nas na naszych oczach. Geralt, przecież możesz odblokować przejście na górę znakiem.
Znakiem?
Ardem. Ja nie mogę, odkąd połamałem palce na mordowni. Nie mogę, nie zginają mi się. Po prostu uderz Ardem w tę stertę gruzu.
Nie pamiętam, jak składać znaki.
Chodźmy do kręgu żywiołów. To potężne miejsce mocy, w którym wiedźmini uczą się znaków. Musimy spróbować.
Chodźmy.
Udało się?
Rozwalmy tę kupę gruzu.
Wiedziałem, że ci się uda.
Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę.
Czego się dowiedzieliście?
Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium. Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery.
Dżuma, syfilis, Franca i trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Triss, dziecinko, myśleliśmy, że to nic ważnego.
Jeśli ten mag dostroił się do kręgu, będzie mógł stworzyć stabilny portal, następnie przenieść się razem z całym waszym sprzętem w dowolne miejsce na kontynencie.
Popełniliśmy błąd. Wybacz nam, ale sama mówiłaś, że ten mag jest niegroźny.
Mówiłam, że go nie znam. Uważam, że w tej sytuacji powinniśmy przede wszystkim spróbować ochronić laboratorium.
Znowu panikujesz, Merigold. Poza tym wiemy, jak bardzo chciałabyś zobaczyć wiedźmińskie tajemnice.
Vesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie, nie ręczę za siebie.
Dość tego! Lambert, przestań mówić do Triss po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku. Triss, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce.
Może się rozdzielimy.
Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by okradziono laboratorium. Kto gdzie idzie?
Idę na dół. Tylko ja mogę się przebić przez blokadę.
Vesemirze?
Ktoś musi się zająć przerazą i Sawollą. Zostaję. A ty, Geralt, co zamierzasz?
To ważna decyzja. Oboje możemy potrzebować twojej pomocy.
Idę z Triss. Laboratorium jest ważniejsze.
Ja też.
Zatem postanowione. Eskel i Lambert zostaną ze mną.
Uwaga! Sawola aktywował zaklęcie, zaraz coś się wydarzy.
Czujecie? Ziemia drży.
Zaraz się przebiją.
Uważaj.
Musimy chronić laboratorium. Za chwilę czeka nas ciężka walka. Mam dla ciebie eliksir. Wiedźmini nazywają go puszczyk. Regeneruje wytrzymałość. Bardzo przydatny w walce z magiem.
Dzięki. Ruszajmy.
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza. Zaraz przyzwę potężnego demona, który wypruje z was flaki.
Blefuje. Jest wyczerpany po teleportacji. Mocy starczy mu najwyżej na magiczne światełka.
Idź. Zajmiemy się nim i dołączymy do ciebie, zanim rozproszysz barierę.
Nie doceniła mnie. Teraz energia moich ludzi mnie wzmocni. Nikt nie podskakuje salamandrze!
Wszystko w porządku? Jesteś cały?
Tak. Jeśli to były tylko magiczne światełka, to wolę nie wiedzieć, co zrobi naprawdę potężny czarodziej.
Chciałem pomóc, ale nie mogłem się przedostać przez ten dziwny krąg.
Ważne, że Sawolla gryzie ziemię.
Musimy pomóc pani Triss w laboratorium.
Tak, ruszajmy.
Plądrują laboratorium. Ten drugi mag jest... Ach, nie doceniłam go. Śpiesz się!
Znalazłem. Teraz mamy już wszystko. Magister, zajmij się tymi wiedźminami.
Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie. Sprawdźmy.
Leo, stój!
Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to bójda.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego. Trzymaj się, Leo. Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze, Leo nie żyje.
Jak to się stało?
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Na górze jest już bezpiecznie?
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo. Kiedy spałeś, był tu Eskel. Triss nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny.
Całe szczęście.
Podjąłem decyzję, wilku. Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma.
Rozumiem.
Zanim wyjedziemy, trzeba pochować Leo i poczekać, aż Triss dojdzie do siebie.
Bandyci.
Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Triss. Trudno będzie znaleźć składniki, tutaj nie zostało nic pożytecznego.
Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir?
Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą dzielną czarodziejką.
Lambert? Myślałem, że jej nie lubi.
Chyba ma wyrzuty sumienia. Zapewniam cię, że kiedy Triss otworzy oczy, pierwsze co usłyszy, to coś w stylu: wreszcie się obudziłaś, Marigold. Lambert już taki jest. Bierzmy się do roboty. Przyjdź do mnie potem, to nauczę cię pozyskiwania składników z potworów. Będę w głównej sali.
Dobrze.
Brakuje tylko maga, który by to obsłużył. Mchy i trawy. Od samego zapachu kręci się w głowie.